Był to mecz, w którym, w którym praktycznie obydwie drużyny nie stworzyły sobie stuprocentowych sytuacji. O naszej, o naszej porażce zdecydował indywidualny błąd Krzyśka Sucheckiego, który miał piłkę, mógł ją spokojnie wybić, zawahał się. Nie wiem, czy był faul, czy nie było faulu, tutaj to, to nie tłumaczy zawodnika. Nie może ostatni zawodnik, który jest przed, przed bramkarzem, przegrać takiej piłki. Wydaje mi się, że miał łatwiejszą sytuację nawet niż zawodnik ofensywny tutaj, który strzelec z bramki, także mógł to spokojnie wybić, przerwać tą akcję i, i różnie mogło być, mogło się skończyć remisem. Widzieliśmy, że G K S musi tutaj wygrać, pewnie otworzył się jeszcze mocniej, a tak na pewno nie był to nasz tak dobry mecz jak w Częstochowie. Stworzyliśmy dzisiaj zbyt mało sytuacji, ale tak jak powiedziałem, no, sytuacji z dwóch stron praktycznie nie, nie było, było dużo walki, dużo, dużo, dużo yy, zaangażowania, natomiast no, takiej więcej z gry na pewno miały Tychy tutaj, ale tak jeszcze raz podkreślam, mi się wydaje, że z tych sytuacji też nie miały za dużo, także na pewno jesteśmy bardzo niezadowoleni, bo, bo o naszej porażce decyduje indywidualny błąd. Mocno się motywowaliśmy przed tym meczem, chcieliśmy to spotkanie wygrać tutaj u siebie. Niestety wyszło tak, jak wyszło i trzeba myśleć w tym momencie już o meczu z Wałbrzychem, bo to jest w tej chwili dla nas tutaj najważniejsze spotkanie, jak się okazało w rundzie, bo, bo, bo to są derby i, i ta runda już jest stracona, także trzeba ratować honor, twarz, grając dobry mecz w Wałbrzychu.